Nie. No nie, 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 czemu ja? No, myluczyłeś. Jak się wywaliło? To Ej, Przemek od... Ej, Kuba! No poczekaj. Odwróć. <grym> Przemek, poczekaj. Jakub! Jakub Przemek! Jakub, Jakub! Ja ja, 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 ja. No, wskacz. Przestań się domyślać. Jakub, Jakub, Przemek! Jakub, Jakub! Oni. Przemek. Weź. Ja raz, tako... Nie, nie ufam Weź jeszcze raz. No. Nie. No weź nie, się. nie. Ale, ale, ale się odpłynę? nie, ale... Ale... nie, tylko... nie. Ale jak To Nie, przecież ty znowu. Nie złapiesz powietrze bo... Zobacz Dawaj, <tryfikatuj> się nabrał. Chcemy top shopper. Chcemy to Przemek, coś wyszło. Dawid, jest mój. Przemek, jesteś żywym. Słucham? Co? Nie ważne. Weź to, proszę, wypij to, wypij to, wypij to. No, brawo. Brawo. Brawo! To poparł. Czekaj mam pomysł. W ogóle Przemek trzy razy się nabrał i chupie kuklikiem ze strachu. Wiesz, coś ze swami? Nie, nie mogę. A jak już ustaliłeś? Ale on to Ja chcę double jump. Ja chyba. Ja chcę double jump. To dost dostanie. Bo przecież jest double jump. Nie, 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 nie. Brawo, on na to zniszczy. Wiesz o co